Sezon zimowy w Kozienickiej Gospodarce Komunalnej rozpoczął się pełną parą, jednak wraz z rozpoczęciem okresu grzewczego wzrastają od pierwszego grudnia rachunki za ciepło. Jest to wzrost o jedenaście procent. O to, czym to jest spowodowane, zapytaliśmy prezesa K G K Roberta Wojcieszka.
Pomimo trudności na rynku w dostawie węgla, nam udało się zakontraktować ten zakup tego węgla na ten sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Tym niemniej no, jest bardzo negatywna dla nas informacja jest taka, że ta cena wzrosła o dwa miliony siedemset w stosunku do zeszłego roku. Niestety to, co słyszymy, cena gazu, cena węgla idzie w górę. Niestety to też będzie się przekładało na cenę ciepła. To jest jeden z czynników, który ma wpływ na naszą cenę, którą zatwierdza nam Urząd Regulacji Energetyki.
Jak wyjaśnia prezes, oprócz wzrostu cen za węgiel, na wzrost opłat za ciepło wpływ mają jeszcze dwa czynniki.
Wzrost cen energii elektrycznej. Po przetargu ten wzrost to jest około sześćdziesiąt pięć procent. Trzeci czynnik, który niestety i który na, najbardziej na nas ma wpływ, który lawinowo rośnie od ponad roku, to jest wzrost emisji C O dwa. Do naszej taryfy, którą my kalkulowaliśmy, przyjmowaliśmy około trzydzieści euro za jedną tonę, a musimy kupić około dwudziestu tysięcy ton. W dniu dzisiejszym jest ta cena to jest około siedemdziesiąt pięć euro, czyli widzimy, że to jest wzrost ponad sto pięćdziesiąt procent. W tej chwili koszt zakupu emisji C O dwa to jest około siedem milionów złotych i to stanowi aż czterdzieści trzy procent kosztów wytworzenia ciepła, czyli można powiedzieć, że to jest taki podatek ekologiczny, który my płacimy.
W tym roku Kozienicka Gospodarka Komunalna już dwa razy uaktualniała taryfę opłat za ciepło. Została ona zatwierdzona przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Warto przy okazji zaznaczyć i przypomnieć, że Kozienice według rankingów z ostatnich lat należą do miast o najniższych kosztach usług komunalnych. Dzieje się tak między innymi za sprawą niższych od średnich krajowych stawek za wodę, ścieki czy odpady, a także dopłat z budżetu gminy do usług komunalnych. Popatrzmy, jak to wygląda w praktyce. Roczny koszt gospodarowania odpadami komunalnymi w gminie Kozienice w roku bieżącym wyniósł około siedem i pół miliona złotych. Z opłat wnoszonych przez mieszkańców gmina uzyskuje cztery miliony, a trzy i pół miliona to dopłata z budżetu gminy. Gdyby nie te dopłaty, to zamiast piętnastu złotych od osoby za selektywny odbiór śmieci lub dwunastu w przypadku, kiedy mamy kompostownik, płacilibyśmy dwadzieścia sześć złotych od osoby na miesiąc. Podobnie sprawa wygląda z dopłatami do wody i ścieków. Rocznie gmina dopłaca tu siedem milionów złotych, z tego ponad dwa miliony do wody i prawie pięć milionów do odprowadzania ścieków. Dzięki temu rachunki mieszkańców są niższe. Za metr sześcienny wody w gospodarstwach domowych płacimy na chwilę obecną dwa złote pięćdziesiąt siedem groszy. Gdyby dopłat nie było, zapłacilibyśmy prawie cztery złote. Jeszcze większe dopłaty są w przypadku odbioru ścieków. Za metr sześcienny płacimy cztery złote osiemdziesiąt dziewięć groszy, a bez dopłat byłaby to kwota wynosząca ponad osiem złotych za metr sześcienny.